Cześć wszystkim, moi drodzy! Dzisiaj wybieramy się do Stanów Zjednoczonych. Tylko nie będziemy jechali tam, tylko one przyjdą do nas w postaci najbardziej sławnej kawiarni na całym, na całym świecie, czyli Starbucks. No nie mówcie, że nie kojarzycie i nie mówcie, że tam ani razu nie byliście, chociaż z tym mogą być pewnego rodzaju komplikacje, bo w małych miastach Starbucks po prostu nie występuje. W dużych już tak i zawsze jest tam masa ludzi. Przede wszystkim idą na kawę, ale jeżeli nie na kawę, to na lunche albo na małe kanapki, bo takie pozycje podobno w Starbucksie smakują bardzo, bardzo dobrze. Czy rzeczywiście tak jest? Dzisiaj to sprawdzimy. Zaczynamy.
Trzy razy pizza, margherita, cola, Pepsi, Red Bull i mizeria.
Tak. I mizeria, mizeria.
I frytki do tego.
I frytki z mizerią. I...
Zaraz jestem.
A, dobrze, po drugiej stronie jechał. Starbucks to, uważajcie, największa sieć kawiarni na całym świecie. Powstała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku w Seattle, w stanie Waszyngton. I teraz, żebyście nie pomylili, Waszyngton nie D C, czyli stolica Stanów Zjednoczonych, która znajduje się na wybrzeżu wschodnim. Tak, a Seattle to sama północ, wręcz zachodnia północ. To właśnie tam. tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy, największa kawiarnia na całym świecie, dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi zatrudnia właśnie ta firma. Zaraz zobaczymy, co będziemy sprawdzali. Dużo, ale co, co, coś, tak, coś tak malutko.
Trzymaj kawę. No kurna, z kawiarenki?
Z kawiarenki?
A dużo tego nabrałem wbrew pozorom.
Tak?
No.
Dobrze, mamy dwie kawy, widzę. To kawa i Starbucks to połączenie wręcz idealne. Zaraz zobaczymy, jak będzie smakowało. Zdróweczko, zaraz zobaczymy kawę ze Starbucksa, jak bardzo dawno temu piłem. Dobra, kawy na co dzień człowiek nie pija, ale tutaj w porządku. Nie jest mocno kwaśna, nie jest mocno gorzka, nie jest posłodzona. To akurat w moim przypadku in plus.
Ile kosztuje?
No, o Jezu, to jest bardzo drogie. A to jest mała, duża, średnia?
Mała.
Bo nie, no właśnie, zobaczcie, to jest mała kawa. Ja nie wiem, jak ludzie mogą pić dużą. To dużo to podają w takiej wannie wręcz.
Wiadra.
W wiadrach, tak. Wiadro. Ta będzie kosztowała mała kawa Starbucks mm, dziewięć złotych.
osiem dziewięćdziesiąt.
Są na ciepło dania. Boże, ja kiedyś, pamiętam, zjadłem w Starbucksie jakiegoś bajgla. A tak ogólnie nie mam zwyczaju bywać właśnie do tego miejsca, ale... No nie, no. Panie kolego, to idealnie powiedziałem. Bajgiel, a ja o bajglu. A to nie reżyserka. Jak cała prawda całą dobę. I tak ten bajgiel, moi drodzy, wygląda. Dosyć duży, na całą dłoń w zasadzie wchodzi, jak sami widzicie. Jest to bajgiel, ja już wiem, z czym on jest, bo tutaj mi się to wynurza. Bajgiel z pasta jajeczna, jest ten bekonik, jest rukolka i inne pozycje, więc zamykamy go. Boże, fajny. W ogóle ta pasta jajeczna zazwyczaj jest taka dosyć gęsta i zbita, natomiast tutaj cechuje się ona super Taką puszystością. Jak sami nawet widzicie, pokażę wam jeszcze raz tutaj z bliska, po strukturze, że jest to bardzo puszysta masa, przez co ten bajgiel wydaje się bardzo delikatny. Boczek dobrze zrobiony, chrupiący, fajny, bułka również nie jest przeciągnięta, nie jest to typowy pompon, tylko lepszej jakości pieczywo.
Ile?
Super pozycja.
Super partia.
No, mm, super partia. Ja bym dał za to tak z osiem złotych.
Nie no, serio?
No za bułkę?
Bardzo mało.
To dziesięć.
Bardzo mało.
To jeszcze mało? No nie no, bo to już jak wchodzimy na piętnastkę, to już się powoli odpala ro rolo na cienkim.
piętnaście.
piętnaście złotych?
czternaście dziewięćdziesiąt pięć. Aż się kawy napiję.
Boże, to inflacja rzeczywiście yy, yy, zadziałała. piętnaście złotych, no to jest bardzo dużo.
Bronił się smakiem?
O, nie, smak jest dobry. Smak jest bardzo dobry, nie można powiedzieć. To fajne właśnie na taki brunch, lunch. Brunch dla niezorientowanych to jest połączenie śniadania z lunchem. Bardzo popularne w krajach zachodnich.
Ładnie wyglądasz, ładnie.
No tak właśnie, kurna, przysty, przy, przyliza, przylizany jak kurna mop. Ale dobrze. Znowu na ciepło.
No, na ciebie.
Znowu na ciepło, moi drodzy, więc odpalamy. Ja jestem ogólnie fanatykiem ciepłego jedzenia. Bardzo nie lubię, kiedy jedzenie jest zimne, oprócz pozycji typu sałatka. Ale na ciepło zdecydowanie wolę jeść. Ojoj. Ja już mi widzę mniej więcej po kształcie tego pieczywa, że jest to tak zwane, jak twój syn mówił, focaccio. Czyli dla starszych focaccia. No nie no, tutaj środek rzeczywiście nie wygląda apetycznie, ale z tego, co mogę zauważyć na pierwszy traf, to jest to focaccia z albo karmelizowaną cebulą, a jest tutaj też burak, karmelizowana cebula, dobrze powiedziałem, rukola i coś białego. Góry. Ja i kozi ser to wrogowie. Przyjemni, ale jednak wrogowie. No nie przepadam za tego rodzaju serem, ale co ciekawe, to, bo to jest, to od razu czujesz.
A szybko zdiagnozowałeś.
Od razu czujesz kozę. Tak samo jak baraninę, którą też nie, nie, nie trawię. Co ciekawe, mega dobra cebulka. Naprawdę zarąbiście przyrządzona, idealne wymierzenie cukru i samej cebulki. No ten kozi ser pomijamy, ale też nie można, nie można się sugerować tym, że ja go nie lubię, więc z definicji go odkładam. Nie, tak nie robimy. Oceniamy rzetelnie i szczerze. Ta pozycja jest bardzo kompleksowa, całościowa. Bardzo dobrze to smakuje. No to czekaj. Tak mówiłeś, że tamto kosztuje piętnaście. Tam był bekon i jajko.
Tu jest focaccia, bajgiel, pieczywo, nos trzynaście.
Kozi ser. czternaście dziewięćdziesiąt pięć. Identyczna cena.
Czyli tyle samo. Pozycja, której na razie nie jestem w stanie zdiagnozować, niemniej jednak jest to pieczywo zdecydowanie widać razowe. Mamy ogórek, no mówię, kiszony, bo z zapachu. Mamy marchewkę, mamy chyba ziemniaki lub bataty. Nie wiem dokładnie, zaraz sprawdzimy. To będę mógł więcej powiedzieć.
To jest szorma.
To? Hmm, to ja bym tego w życiu tak nie nazwał. Co to ma wspólnego z szarmą czy z szormą?
Szarma, szorma.
Nie wiadomo jak. Czy jak z się mówili?
Szaorm, szasz.
Sharman Shake. <laughs> I tak wygląda środek, moi drodzy. I tutaj chyba jest ta sama karmelizowana cebula, która była tam. Dodatkowo jest rukola, której wcześniej nie uświadczyłem. I coś, biały sos, być może aioli?
Ajoj.
Oj, to dobrze. Szczerze wam powiem, pozycje, które są bardzo drogie, bo nie ukrywajmy, ile to? No tylko nie mów mi, że piętnaście złotych, bo pęknę.
No to zgaduj.
No piętnaście.
trzynaście dziewięćdziesiąt pięć.
No to dwa złote taniej.
Ale jest malutka, zobacz.
No jest maciupeńka. To nie, no takie rzeczy nie mogą tyle kosztować. Ja wiem, pieczywo razowe jest bardzo drogie. No warzywa w środku już troszeczkę mniej, chociaż w dzisiejszych czasach to też produkt, który bardzo winduje. Natomiast jeżeli chodzi o smak, no zobaczcie, w kamerze może ona tak ślicznie nie wygląda, jednakże jest bardzo smaczne. Naprawdę, te pozycje tutaj super się ze sobą łączą. I taką pozycję, jeżeli, moi drodzy, zjemy na mieście, to nie, naprawdę nie mamy wyrzutów sumienia, no bo nie ma tutaj sztucznie modyfikowanej żywności, nie ma żywności, która powstała w jeden dzień, nie ma mięsa, które dorasta w dwa dni, tylko jednak chyba rzeczy, które są dosyć, dosyć zdrowe. Jeżeli chodzi o wartości smakowe, super pozycja w takim razie dla wegetarian, bo sos dla wegan, aha, no nawet na bazie majonezu wegańskiego.
Vegan.
Świetne. No bardzo, bardzo smaczne. Oczywiście za drogie zdecydowanie, ale jeżeli chodzi o smak, to pozycje godne zainteresowania.
Gdyby to tak z dziewięć złotych, dziesięć kosztowało.
Tak, to, to myślę, że klientela na pewno by to bardzo mocno doceniła. Donacik, jeżeli chodzi o jego wygląd, nie będziemy oceniali, gdyż podczas tej krótkiej podróży uległ delikatnej deformacji.
Był przy ciepłych rzeczach.
Tak, więc tutaj nie można powiedzieć, bo zdecydowanie lepiej wyglądał pewnie na żywo.
Można powiedzieć.
Uuu, w środku też jest coś.
Mhm.
Hmm.
Jaki jest w środku?
Malina.
Super.
Dobrze? <laughs> Malinkę ewidentnie czuć. I na posypce też jest chyba coś w kształcie tych malin. Środeczek, jakbyście nie wiedzieli, to właśnie tak wygląda. Czyli jak sami widzicie, jest ten wkład właśnie malinowy.
pięć dziewięćdziesiąt pięć.
sześć złotych. Za dużo, za taką pierdołę. Nie, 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 nie. Tutaj ewidentnie ktoś chce bardzo mocno zarobić na swoich produktach, co jest, uważam, trochę słabe. Ja wiem, że marka Starbucks kojarzy się, że to jest chyba taka,
Sam powiedziałeś na początku, że drogo się kojarzy.
że z takich topowa, z, że drogo i z takich komercyjnych miejsc, natomiast jest to troszkę za dużo.
Gdzie się spotykamy? W Starbucksie.
No i to jest już tak, o, idziemy do Starbucksa, tak.
Popkultura.
Już mówię, no logo mi się mega podoba. Nie, sześć złotych jest to za dużo i ta pozycja jest zdecydowanie za słodka, przez co nie jest on na tyle atrakcyjny. Nie wiem, co to jest, w ogóle jakieś bardzo dziwne ciasto, mega twarde na bokach. Tutaj ciasto bardzo twarde na tych bokach, na tych właśnie rogach. Ale co to jest? Boże, w życiu nie wiem. Jest ogólnie strasznie gumowe, mdłe. Jeżeli by to bardziej przyprawić, posolić i zjeść od razu, bo najlepsza pizza to zawsze pamiętajcie, pizza, która jest najbliżej Was. Pomimo że może nie jest zbyt wyrafinowana, to i tak będzie lepsza niż ta, która będzie jechała do Was z drugiego końca miasta. Pozycja dziwna ogólnie, nie ma tragedii całkowitej. Zbyt mdłe i zbyt takie, można powiedzieć, neutralne. Fajnie, jakby to miało bardziej charakterystyczne akcenty, to... W...
A cena dwanaście dziewięćdziesiąt pięć też ci się podoba?
Nie, nie podoba mi się. I to bardzo mi się nie podoba. Bardzo drogo tam jest. O, pachnie bardzo słodziutko. I pewnie słodziutkie. Ale się zdziwiłem! Pachnie super słodko. Croissant tak zwany włoski, czyli mamy tutaj szynkę prosciutto, z tego co widzę, pomidorki koktajlowe, rucola i wszystkie inne pozycjony. Zaraz zobaczymy, czy to będzie wszystko. Ugryziemy. Powinien być jeszcze parmezan gdzieś tam schowany. Coś jest, widziałem takiego mm, e, koloru bladożółtego. To są karczochy?
Tak.
Tak myślałem. Mm, powiem wam szczerze, mm, że ciekawe i tutaj po tej pozycji można wywnioskować, że jest z dobrych składników przygotowana. Pokażę wam środek. Zobaczcie, jak wygląda środek tej kanapki. Widzicie, to są właśnie te karczochy tutaj. Ogólnie naprawdę słychać, widać, czuć, że te składniki tutaj to naprawdę dobrej jakości składniki i mam wrażenie, że w ogóle bardzo świeża pozycja. Tradycyjne potrawy, ale zaimplementowane na polski rynek, przez co jeżeli ktoś jada, wiesz, kanapka, szynka, ser, pomidor, tak tutaj będzie wiedział, że jest to coś innego. Podsumowanie. No dobrze, moi drodzy, w takim razie musimy dać trzy główne miejsca. Numer trzy, myślę, że to jest bajgiel. Numer dwa, ostatnia pozycja, czyli ten croissant w stylu włoskim, tak go nazwiemy. I pozycja numer jeden to ku waszemu i mojemu zdziwieniu, czyli focaccia z karmelizowaną cebulą i z tym burakiem i z tym kozim serem. Wybrałem to, bo to ma największe walory kulinarne. Największy minus, rzecz jasna, cena. Cena, która jest, uważam, że zdecydowanie przesadzona i na tym Starbucks traci niemiłosiernie. Jeżeli chodzi o smak, Starbucks bardzo zyskuje. Oczywiście na tle podobnych miejsc, podobnych kawiarni lub miejsc, gdzie możemy pójść na jakiś tam mini lunch. I tak by to, moi drodzy, wyglądało. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, wpaść na Facebooka, na Instagrama i widzimy się w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!
No i w wolnym czasie jeszcze jedna, jedna rzecz, czyli oczywiście zobaczenie innych produkcji. Są one tutaj i tutaj, a my spotkamy się, mam nadzieję, że w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!